Dobra, mamy meczyk Kisejka z Cyganem. Dzisiaj Lpasiako grał na fejku. To Lpasiako. Lpasiako grał na fejku, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Dobrze, nikt go nie zna tutaj. Okej, jedynka. No market, gwiazda. <laughs> Elo. Co za chłop, dobra. No chodź. Siema Sashi, siema Łukasz. Ponownie. Jedziemy z tym koksem. I jeszcze przekątna. No i Mikes wykrakał te dywany tymi armatami. Jeszcze jak to będzie trwało co najmniej piętnaście minut, zanim tutaj wszystko się rozegra. O, zanim chłopaki się spotkają.
To tutaj armaty mogą dawno wystrzelić. O, jak daleko ten Kisejk postawił ten T H. No jest to jakaś taktyka, ale raczej tych siedem chłopów chcesz jak najszybciej. No dobra, git. Widzę, że obcykany ten. Obcykany build jakiś tutaj. Pewnie nie chcę marnować na magazyn. Jest to jakieś wyjście. Hmm. Jest ciekawe, co Kisek zagra, bo jak dostał repka od Booma. Hmm. Tutaj chyba za dużo w drzewie siedzi. Ale widzę, że lawiruje tutaj tymi chłopami w tej nazad. Coś mało tych, yy, tych chłopów kliknął. Pasiako. By się jakiś magazyn przydał. W ogóle te chłopy mógł tu wysłać, nie? Dużo lepszy las, a równo blisko. No i gdzie gold jest? Golda nie postawił. Znaczy, nie musi, nie? Jeszcze, jeszcze nie musi, no ale... Bo to nie zero P T. O! Coś się kliknęło. Mam nadzieję, że nie zlagowało chłopakom. Ale widzi tego golda, więc szybko go znajdzie jak coś. Yy... Teraz wszyscy w kamieniu na drugie T H walczą. No tutaj Kisejka będą problemy z tym drugim T H, chociaż te trzy chłopy coś tutaj nas to zbierają. Jeszcze dorzucił, no nie ma jeszcze tego. Hmm. Kupa w młynie. Już drugie T H jest u, u Pasiako, także Kisejk do tyłu jakąś minutę będzie. No to, to jest ile chłopów? pięć, może cztery. Zobaczymy jak też... Aha, dał nieskończoność. No to te, te chłopy tak wychodzą, jakby chciały, a nie mogły, nie? Także tutaj nawet nie wiem, czy Kisek w tym momencie nie ma więcej chłopów. Ta, ma trzy chłopy więcej. No jak nie klikasz pojedynczo, tylko tak jest, no to oni wychodzą dopiero jak masz powyżej pięćset. Tak, kontrolek, ale nie potrzebuję tego na razie. Sobie tutaj lawiruję między graczami po prostu.
Mm. Jest gold, jest barak. Tutaj są e, drogie te piki. Pani. Także tu trzeba e, pięciu od razu do kopalni żelaza. Znaczy od razu, no jakby tak z dwieście było już żelazo, to, to już by trzeba było mieć tą powoli budowaną. Na razie i tak. Byle nie zapomnieć, no tak, Hartius. No tutaj dużo klika Lpasiako, żeby zmieniać miejsce wydobywania. Co chwilę chłopy chodzą w tej nazad. W sumie, żeby musiał znaleźć e, Lpasiako trzecią, drugą, trzecią kopalnię złota. Kisejk już znalazł. Jeszcze trzecią. Trzecią ma uuu, troszkę dalej. A, a tutaj ten Pasiako jakby w sumie wysłał jednego pika do rogu, to by znalazł dwie, nie? Drugą i trzecią. Mm, tutaj powinien być zaraz drugi barak. Jakimś... No tak, no. Przez te pięć chłopów w goldzie szybciej. No tutaj powinien gold stać się przed, przed, znaczy zaraz po drugim T H, nie? To też by było dosyć szybko. Yy, Akademia. Hmm. Po co mu ta akademia? W ogóle zbierał z trzema chłopami, nie? Też taki trochę. What the fuck, przecież do Ironach można trzech tylko włożyć. Ale to nie na tej nacji też. Dobra, y, Kisejk ma pi- <coughs> piątkę tylko w żelazie. No coraz mniej żelaza. Także jakąś minutę, dwie może być struggle i zaczną się powoli, wolniej robić. No i na pewno nie uzbiera żelaza, jakby potrzebował na coś. Więc musi dobudować tą drugą. Jedzie z akademią, okej. No stać go na, na ten, na siekierę. Więc no spóźnił tę akademię, jako stać na siekierę. Już powinna być kliknięta dawno.
Jakiś lepszy las wybrany. Bo z tego to Salamon nie naleje. Mm, jest, jest siekiera u Lpasiako. Czyli dobrze to wycyrklował jednak. Myliłem się z tą akademią. Ale dalej brak drugiego baraku. Poszedł stajnie przed barakiem, a tu jeszcze D C jest zrobione. osiem czterdzieści dziewięć D C. To jest dobry czas. Ale jeszcze lepszym czasem by było trzecie T H w tym momencie mieć. I jest brak żelaza, widzicie? To jest, to jest Hiszpania. Te piki po prostu czasami się blokują. O. Robią się minimalnie dłużej, jakby no sześć sekund zamiast pięć i pół, o. Widzicie? Także no ta druga kopalnia żelaza must have. Tutaj się wydaje, że wszystko ok, nie? Nie, niech tego nie zauważasz. A potem patrzysz, że masz jedną trzecią mniej pików. Yy, upy w goldzie już Kisejka są. Tutaj brakuje, ale żelaza zaś jest dość. Zobaczmy, czy yy, Koselata czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt jeden. No to akurat Kisejk nie ma problemu, żeby być, mieć mniej, nawet jeśli żelaza nie ma, bo Lpasiako bardzo spóźnił drugi barak. Dopiero teraz robi, nie? Fajnie, że jest D C. Nie ma trzeciego T H, więc może, może jakiś rush idzie z jednej i drugiej strony. Yy, jakiś grandier to, to, to jeszcze pewnie jest tajnie przecież mógł zbudować. On zbudował ile kopalni golda? To jest dwie? No to to jeszcze jedną. Aha, tutaj ma. Dobra, chłopa. Jezu, chłopów. Dobra, zrobił drugiego żelaza w końcu. Czy nie warto sobie kliknąć do Boscha, nie? Jak się nie ma żelaza. Patrzy do Boscha, niech się żelazo napełni i ewentualnie klikać dalej te, te kopalnie żelaza, nie? Żeby jak widzisz, żeby przyspieszyć to i tak. I tak muszę do Boscha zrobić tak. Tutaj niezła wizja u Lpasiako. Kisejk trochę tak siedzi u siebie, to Lpasiako chyba nawet będzie chciał sprawdzać, co gra Kisejk. Nie. A wyjebane.
sto dwadzieścia grandierów wychodzi, sto dwadzieścia pików będzie. No, jest spora różnica. Także lepiej, żeby Kisek atakował, niż się miał bronić przed Lpasiako, bo Lpasiako by zaatakował z niczym tak de facto. Tarczowniki, także no dobry wybór na piki, jakby no dla obrony, tarczowniki i na te strzały od grandierów, jakby nie patrzeć. Dwie stajenki ładnie. No Kisek w ogóle nie ma stajni, nie buduje. Zrobił, e, idzie full food. Także tutaj upy wchodzą piątki. Te, ten wjazd będzie taki no, na pełnej kurwie. O tak pięścią. W piętnastej minucie już. No jedyna opcja, żeby tak do, dobrze zaatakować, to by musiał tu już stać, nie? Jak najbliżej tego. Eee, Lpasiako, zobaczmy. To... Ajajaj. Jakby on tu doszedł, to te grenadiery znikają po kolei, nie? To były milimetry naprawdę. Szkoda, że Pasiako szedł po skosie, a nie w stronę swojego tutaj, nie? Jakby, bo on szedł tam w stronę, a nie jakby tu szedł, no to... Dobra. Yy, no ale Pasiako mógł więcej tych dragonów tu wysłać. Yy, cztery, trzy, sześć, pięć. No i mamy P T. Czy tu jest stand? Nie ma standa. Ale patrzcie, czterech padło na tym, e, przed tym P T. <laughs> Czyli no prawie się udało. Patrzcie, Lpasiako z jajami wychodzi naprzeciw. Ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Z tymi łupami, co tu masz. Pasiako. Bo, bo sześć pięć tutaj to, to rozgromi cię. O, nawet te tarczowniki nie pomogą. Tu jest ile? sto dwadzieścia. sto dwadzieścia formacja będzie. Pików, kosoletę i sto szesnaście grenadierów kontra jeszcze jakiś rajdzik. To jest sto czterdzieści tarczowników, siedemdziesiąt dwa piki i pięćdziesiąt luźnych. Nieobstawiony. Także tutaj kopalnia leci jedna. No, jakby się tu postarał, to T H też by poleciało.
Okay, zobaczmy z perspektywy Lpasiako. Dalej upów nie klika. Struggle z goldem. Niezupowane kopalnie. Nie obstawiony tym bardziej. Kisejk tu sobie bierze go, ją. Tak jest tak tragiczny u Lpasiako. Bo też Kisejka nie lepszy. No ale te upy... No jeszcze siódemka wchodzi, ale to już niepotrzebna. Jakiś rajdzik jeszcze, nawet nie steruje tym, po prostu sobie rajduje. No docisk, atak pięścią. Taka taktyka downa, nie? Wchodzisz all in bez ekonomii. Jakbyś przegrał, no to masz struggle, bo nie masz ani trzeciego T H, ani stajni. Także no na pewniaka wszedł. No, druga gierka z pięć K zero. Zobaczymy, co pokaże Lpasiako. On to wybrał. Szwecję. Nie powód. Parę muszę popatrzeć, nauczyć się czegoś.
Dwa, te, dwa baraki stoją, Lpasiako, wymianka, samo Kisejka, Akademia, cyk. Co tu się dzieje? Co to za wydobywanie już? Na co mu te chłopy tutaj? Halo. No nie wierzę. Przecież ty powinieneś kopalnię tu budować tym. Boże, niektórzy ludzie się nie zmienią. Tych chłopów do, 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 dokłada. Ciekawe. A nie wiem, czemu w nie był. W końcu chyba zrobił Lpasiako. Znaczy z Goldem miał problem w tamtej grze. No. S D C. Cyk. No to jest... W ogóle co to jest za kanion? Ja pierdolę. Tutaj doboż postawić po prostu. Jeszcze go nie widzi, ale... Uuu, ktoś nie ma żelaza. Z tych zbudowane. Tutaj postawić dobosza i w sumie to dużo widoczności ci da, a raczej go nie, nie, nie zniszczy. Może jakiś płotek tutaj, żeby ten... I w ogóle gate zrobić, nie? I przechodzić sobie tędy. Kurde, no jest, jest, jest opcja, nie? Pokminić. No i tutaj można ustawić grenadierów z góry. Choćby tu jakąś piętnastkę z formacją, żeby strzelały, jakby coś tutaj miało przebiegać na stędzie. Yellow. No jest możliwości mnóstwo. Także. A nie jakieś cwaniactwo, stawianie domków w armię atakującą. Czy, czy stawianie płotków, jak gonisz kogoś. No widzi ładnie już ten kanion, jest zjebany, ale no... Może coś wymyśli. Obstawiony jako tako. Po dwa, tutaj więcej jest, cztery. Robi więcej siczy dla Lpasiako, ale takie sznurki to mogą tylko przegrać z tym, co leci. Tutaj w nieskończoność w ogóle puścił e, przez, przez jakiś czas Kisek.
No traci cały czas tutaj Kisek te sicze od tych pików. Się uzbierało tego trochę. Wrócił się z tymi siczami w ogóle Lpasiako. Ale gonitwa. Cel na kratę Raciborza. <laughs> A co, płacisz? Jedna krata to ponad stówka, także. <laughs> Na ty pi... O ty chuju. <laughs> Są tu sicze od boku. Jeszcze w ogóle czwartej kopalni nie ma Lpasiako. Ma zajebiste kopalnie Kisek. Wszystko na miejscu zrobione. Okej, pierwszy atak. Lpasiako wychodzi siedemdziesiątką dwójką. Trochę się naczekaliśmy. Więcej tutaj siczą było biegane niż ten. Niż grane ogólnie. Lpasiako sobie postanowił zbudować dwie kopalnie węgla. Okej, też jest siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa. Także no tutaj tylko upy będą jakieś luźne piki jeszcze, więc no raczej przewaga u, u Kisejka, tylko ten atak jakby w tym momencie był, no to, to u Kisejka chujowo. pięć cztery już u Kisejka, cztery cztery u Lpasiako. Lpasiako jakby <laughs> stenda tutaj robi w ogóle, nie? Ciekawe, czy Kisejk wyczuje, że jeszcze na przykład yy, albo czy już jest siedem, czy jeszcze nie. No i co teraz? Stand na stenda, kurwa, i patrzą na siebie. Co wymyśli Kisek, no. Dokłada jeszcze Kisek tutaj do, do formacji trzydzieści sześć. Dalej biega tymi siczami tutaj, nie wiem, jak gówno przeręcz się miesza tymi siczami. Jeden z drugim. <coughs> Mnóstwo opcji na atak tutaj. No i słynne e, Daronirowe e, spostrzeżenie, nie, nie stracisz kopalni, się nie zbudujesz.
No i Kisejk przegrał sicze. W ogóle jakieś upy w kopalniach są. A, u tego nie ma. U Kisejka. <laughs> Grenadiery robione. Masakra, coś, coś niesłychanego. I następna formacja przychodzi na stenda. I przyjdzie tymi grenadierami i zacznie go ostrzeliwać, nie? pięć pięć ma Lpasiako. Okej, ruszył, ale... Ajajaj, no taki zły atak trochę. Lepsze piki ma Kisejk i więcej ich tutaj ma, także no... Zjedzony. No głupi ten stand. Ze strony Lpasiako. Nie wiem po co brać pięć K zero, skoro stoisz w miejscu, to lepiej jakieś, nie wiem, piętnaście P T było wziąć. To lubisz jakieś tam pierdoły robić. No już ci te domki nie są potrzebne. Możesz je zburzyć. Co tutaj jest? Eee, u Kisejka. sześćdziesiąt dwa grandiery. Profesor czterdzieści pika. No tutaj siedemdziesiąt dwa piki. Będzie w formacji. Jakieś grandiery jeszcze dochodzą. No jedynie co to lepsze upy bym musiał mieć yy, Lpasiako. No wystarczy wymienić dwadzieścia tysięcy fooda na, na gold i masz upa, nie? Tyranowy młyn, magazyn jest zniszczony, też tutaj pole się marnuje. Nie ma upów w ogóle do fooda. Kisejk wszystkie upy do fooda, trzydzieści w tych, goldzie, także spoko. To mógłby kilka tych grandierów, żeby to spalić, wziąć. Ona chyba woli to przejąć. No i git. Chodzi bez ataku. Bez ataku idzie. G G. Mógł sobie jeszcze szóstkę kliknąć, mógł wycofać. No właśnie, takie. Dobra, następną grę chyba Dany chce streamować, także będzie na, na tym. Warren Karolek będzie na udanego. Nie wiem, czy coś jeszcze, więc się pojawi.